Dzień dobry, witam Was w ten piękny, jeszcze nie słoneczny, ale mam nadzieję, że będzie słoneczny piąteczek i na pewno mroźny piąteczek. Dawno mnie tutaj nie było, więc szybciutki skrót wydarzeń. Bardzo dużo pracy, dlatego też mniej czasu na vloga, ale też miałem wykład, prelekcję na Politechnice Warszawskiej. Fajny filmik moja firma z tego zmontowała, bardzo fajny. Dodatkowo, no oficjalnie w poniedziałek już mam zmienione stanowisko i zostałem Cloud Transformation Managerem, więc fajnie, fajna nazwa stanowiska. W poniedziałek również zdawałem egzamin na Professional Architect, Cloud Architecta z G C P. Zdałem, we wtorek dostałem już certyfikat, więc ten tydzień jest naprawdę, naprawdę dobry. No i co? Mamy też dzisiaj Mikołajki, dzieciaki już e, znalazły prezenty, my też znaleźliśmy. E, dostałem fajną książkę Briana Tracy, także poczytam sobie. No i co? Jestem w piątkowym uniformie, czyli tak naprawdę bez uniformu, na luzie idę. E, a wieczorem mamy imprezę firmową, taką co półroczną. Świętowanie awansów, e, połączone pewnie z trochę z taką imprezą e, świąteczną. No i będzie tam jakiś koncert. Zobaczymy jaki. No, także do zobaczenia później. Pa. No, krawat zawiązany, chociaż było ciężko, ale od czego jest internet? No to ruszamy.
Wolny tak. Wiele dni, wiele lat, czas nas uczył pokory, zakończę go. Powiedział, kiedy mamy się pożegnać, ile mamy czasu, aby znowu się pojednać. Ramię w ramię, nawzajem siebie wspierać, rodzimy się, by żyć, żyjemy, by umierać. A ile śmierci, proszę powiedz mi, czy w stosunku do nas jesteś obojętny?
Dla ciebie są młode ofiary, nigdy nic ci nie zrobili. Traktujesz je jak psy. Zobacz, ile miłości w każdym człowieku. Nie jeden.
Muzykę też. Kochani, to jest najlepszy sektor V I P. Jeżeli chcecie tu być, bo za moment wydarzy się coś mega turbo szczególnego, to chodźcie.
Bednarek z nami, zapraszam po scenę. Jesteśmy czuci, nie ma sztucia pierwszy, w tak mało co ich dróg. Szukamy gdzieś na księżycu, odnajdziemy się. Życie nie jest bajką, a ja dobrze o tym wiem. Od początku do końca pakujemy swoje życie, by dotknąć słońca. Energia nigdy w nas nie malejąca. I tak trwało tego świata, wielki szacunek dla każdej siostry, każdego brata. Nie ma takiej siły, którą mógłbyś zatrzymać nas. Zdobywamy szczyty I choć uciekli stąd, nie chcę już oddychać Uciekli stąd, nie wiem, czy mówiłem, że Uciekli stąd, nie patrząc na La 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 la. Siedzę wieczorem ogarnięty moją ciszy, bogini słyszy, a ja tak jak tam się takie proste dźwięki mnie kołysze, a ze mną kołysze. Wszystko jest takie łatwe, nie paradoksalne. Zadowolony, że radość dzisiaj wszędzie, cały się uśmiecham, wiem, że wszystko dobrze będzie. Zagubiony w tłumie, chcąc odnaleźć się w tym pędzie. Buduj swoje życie na miłości fundamencie. To te chwile i nikt nie zabierze ich, dopóki my będziemy wciąż tacy sami. Z radością odkrywać każdy nowy dzień. To te chwile i nigdy nie zabierze nam już nikt.